Jo widzowie, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Z tej strony oczywiście wasz ukochany Fajterciak. Kontynuujemy naszą przewspaniałą serię Najlepsza wersja siebie. Zaczynamy aktualnie etap 12 z dniem dzisiejszym. Natomiast etapem 12 jest gotowanie. Bo chcę zostać kucharzem. A teraz zdradzę wam taki sekret. Nie muszę zostawać kucharzem. Bo jestem kucharzem. I nie umiem gotować. Już tłumaczę. Sytuacja z moją przygodą z gotowaniem zaczęła się tak, że naoglądałem się za młodziaka Hell's Kitchen, później troszkę MasterChefa, ale głównie Hell's Kitchen i troszkę Top Chefa, ale głównie Hell's Kitchen. Kurwa, chcę jak oni, ale oni mają pasję, ale oni się jarają tym gotowaniem. Chcę jak oni. I kończyło się gimnazjum, a no Fajterciak musiał gdzieś iść dalej do szkoły. I poszedł do zawodówki gastronomicznej na kucharza. Znaczy nie gastronomicznej, ale wiecie, no na kucharza poszedł po prostu. Fajterciak postanowił, że będzie gotował. Tylko że Fajterciak spotkał się z praktykami. Moja szkoła wyglądała w taki sposób, że 3 dni w tygodniu miałem szkołę, 2 dni w tygodniu miałem po 8 godzin praktyk. I te praktyki były równoznaczne z pracą. Nie nauczyły mnie totalnie nic. Zgasiło we mnie jakby chęć do gotowania, bo w domu mi się nie chciało. Jedyne, gdzie mogło mi się chcieć, gdyby im się chciało mnie uczyć, to praktyki. Przez 3 lata tylko i wyłącznie zmywałem gary albo sprzątałem wszystko, co można było sprzątać. Dlatego z tego miejsca chciałbym podziękować szanownie pani, która jakby była moją szefową i mojemu szefowi, czyli jej mężowi, że chuja mnie nauczyliście i zabiliście we mnie pasję do gotowania. Dziękuję. Z tego faktu, że niejaki Mandzio ogląda na Steamach Hell's Kitchen, a ja sobie przypomniałem, czemu chciałem zostać kucharzem. I oto jestem. Także muszę się, kurczę, nauczyć gotowania od nowa, od podstaw, totalnie wszystko od zera, bo mówię, nie umiem nic ugotować i nie próbowałem nawet za bardzo. Tylko w dalszej części materiału mam nadzieję, że pokażę wam cokolwiek, co postaram się ugotować. Czy będę chciał pracować jako kucharz? Wątpię. Ale będę chciał, żeby ludzie mówili mi, o kurwa, widać, że jesteś kucharzem, bo zajebiście gotujesz. O, to by było zajebiste usłyszeć takie coś od ludzi. Widzimy się w dalszej części materiału, gdzie już będziemy w mojej kuchni. <laughs> Mojej kuchni. I będziemy próbowali coś ogarniać z gotowaniem. I o widzowie, witam was. To jest jakby dalsza część materiału, tak? Postanowiłem, że dzisiaj sobie coś ugotujemy. Mianowicie, bo jakby zostawić ten materiał bez żadnego dania, które gotowałem, to tak słabo wrzucić. Dlatego stwierdziłem, że coś ugotujemy. Co to będzie? Postawiłem na coś łatwego, coś, co jest naprawdę proste do zrobienia, mianowicie zupa. Dzisiaj będziemy robili zupę. Najpierw pokażę wam moją kuchnię. To jest jakby kuchenka, na której będziemy gotować. I blat z produktami, na którym będziemy pracować poniekąd, jest obok. I będziemy robili żur. Pokażę wam produkty, które mam do zrobienia owego żuru. Jak ktoś lubi żur, to sub, like i komentarz miły. To wiele znaczy dla mnie, bo to znaczy, że mnie doceniacie i ja was za to lowciam po prostu. Dobra, co jest potrzebne, się zapytacie. Jeden gar bezpośrednio na żur. Drugi gar na jajka. Mam już jajka w środku, tylko trzymam jajka. Są zrobione, bo zostały, mieliśmy taką ale małą imprezę i po prostu jajka nam zostały. Dlatego ja sobie dzisiaj wykorzystałem. To jest idealnie właśnie, że te jajka zostały. Rzeczy potrzebne do żuru oprócz jajek, oprócz dwóch garczków, to oczywiście kiełbasa. Musi być kiełbasa. Mamy sam żur, no bo jak żeby inaczej. Woda też jest bardzo potrzebna, ale to myślę, że bez problemu każdy ma w domu wodę, na 100% każdy ma wodę. Śmietanę mamy tutaj oraz przyprawy. Jakie mamy przyprawy? Mamy ziele angielskie, mamy liść laurowy i mamy pieprz. I poza tym mamy również wegetę i poza tym mamy również sól. I to jest wszystko, co jest potrzebne do zrobienia żuru, dlatego zaczynamy właśnie teraz go tworzyć. Dobra, jak to aktualnie wygląda? Aktualnie, czyli na samym początku, bierzemy kiełbę. O, możecie zobaczyć. Kiełba się gotuje w wodzie. I gotują się też jajka w wodzie. Na gazie takim, no, na takim, <laughs> jak się ktoś zna, to jest taki średni gaz. W sumie no to nawet spory. I po prostu czekamy, aż to wszystko będzie nam się gotować. Jak będzie nam się gotować, to działamy dalej z naszym żurem. A póki co robimy cięcie i po prostu widzimy się w momencie, w którym to wszystko będzie nam się gotować. Dobra widzowie, i tutaj widzimy, że jajeczka nam się pięknie gotują. Czyli za niedługo dajmy im jeszcze 10 minut i powinny być git. I wtedy je wyłączamy i po prostu czekamy, aż się ostudzą.
Natomiast kiełba się jeszcze nie gotuje. Jaja się nam zrobiły, wyłączyłem je. Kiełbasa wygląda coraz lepiej. I w międzyczasie okazało się, że tak, żur skisł, bo go <laughs> trzymałem w domu jakiś czas. Super, ale mamy zastępczy żur, więc jest dobrze. Zapomniałem o żurku w proszku, jest super, jestem super, fajnie. I zapomniałem o tym, że słoik jest bardzo potrzebny, żeby to wszystko przygotować. Bez słoika ani róż, naprawdę nie zrobicie żurku, jak nie macie słoja, bo wam grudy wyjdą i będzie do wyrzucenia. Dlatego czekamy jeszcze tylko właśnie na to, aż zagotuje się ta woda z kiełbasą, ale wygląda zacnie i prawdopodobnie już niedługo się zagotuje i będzie cacy. Ciągle tak pokazuję, wiecie czemu? Bo kucharze tak pokazują, że jest dobre. <laughs> Dobra widzowie, więc wsypaliśmy żur, zalaliśmy go barszczem. Teraz należy to po prostu zakręcić i tym wstrząsać. I jeżeli odpowiednio bardzo wstrząśniemy, to dolewamy to tutaj do naszej zupy. Także do dzieła. Dobra widzowie, i teraz po prostu nasz wywar magiczny wlewamy do kociołka. Się kurde Panoramix przypomina. I trzeba mieszać, wiecie, jak to wlewacie, to musicie nieustannie mieszać.
No to mam tak? No jak już to spauzuj.
Więc tak, następnym takim krokiem jest to, żeby śmietanę przełożyć sobie do naszego słoika, dolać barszczu, zakręcamy i następnie to wszystko z powrotem trzęsiemy tym, żeby to wszystko rozmieszać. I w momencie, kiedy jest już rozmieszane, to musicie się upewnić, że to jest na 100% dobrze rozmieszane. Dolewacie z powrotem nasz magiczny wywar. Z powrotem oczywiście wszystko mieszając. No i widzowie, zostało już tylko doprawienie, bo ten żur już jest naprawdę gotowy, więc wystarczy tylko wszystko podoprawiać. Także tak.
Trochę liścia laurowego. Parę kuleczek ziela angielskiego. Troszkę pieprzu. Troszkę wegety. Znaczy to wiecie, jeżeli chodzi o doprawianie, to wedle uznania. No i sól oczywiście, nie? Zamieszajmy to, żeby te przyprawy się fajnie w zupę wchłonęły. I co? Chyba można jeść. I tak oto, widzowie, żurek jest zrobiony. Pyszny żur. Ja teraz będę się delektował żurem. Zajebisty jest, serio. Mam nadzieję, że wy też zrobiliście pyszny żurek. Pochwalcie się tym w komentarzu. Widzimy się w następnym materiale, w którym będę gotował coś bardziej skomplikowanego niż zupa. Ja byłem Fajterciak. Już wspominałem, nie wiem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To dla mnie naprawdę bardzo ważne. Widzimy się następnym razem. Także smacznego żuru i jo!